Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zaczynamy kolejny odcineczek. No to jedziemy z kontynuacją, nie robiłem przeskoku, po prostu jedziemy z kolejnym odcineczkiem i zbieramy do tych ośmiu tysięcy. Zobaczymy, czy się nam uda uzbierać. Te rybki zeszły na dwadzieścia, spuściliśmy cenę, zobaczymy, czy teraz się sprzedadzą. Wydaje mi się, że może być ciężko, może być ciężko sprzedać. Czy my mamy w ogóle gdzieś miętę? Rukola jest. Jarmuż, jarmuż, sałata, sałata, rukola, mięta, jarmuż. Ale nie mamy bazylii nigdzie? No tak, nie mamy bazylii nigdzie danej. Czy mogę to na przykład... Aha, mogę sobie zaznaczyć, co chcę, żeby tu dowali. No to tutaj będziecie bazylię dokładać. Mogę, dobra. To robimy tak. Jakość specjalna. Tutaj będzie sałata. Jakość specjalna. Tu będzie to. Jakość specjalna. To będzie to. Tu zrobimy tylko jakość specjalną. Dobra. Tu damy dowolną sałatę. Szpinak. Jarmuż. Rukolę. Miętkę. Bazylię. A tu niech sobie dokładają co chcą, ale jeszcze tu jest jedna opcja. A, jest dowolna i zwykła. Czyli ja miałem tutaj dać miętę zwykłą. Tutaj miała być zwykła, tak, ustawione. I tutaj ma być ustawione tak, zwykłe. Żeby mi tutaj nie dawali tych specjalnych nasion. Tylko zwykłe. Tak. O. No i dobra, i teraz mi będą dokładać wszystko. Wszystko, co mamy. Na każdej skrzynce można zablokować. Fajne, o tym nie wiedziałem.
A ryby? Co powiesz o rybach? Co powiesz o rybach? Życie rybki? Dobra. Dobra. Po piętnaście. piętnaście za rybę. piętnaście za kilo ryby. To macie tanio. Za sztukę nawet. No to kurczę, moje rybki mają po pięć kilo. piętnaście dolarków za pięć kilo rybki. No dobra, to macie w dolarkach. <laughs> No dobra, no. Bierzcie rybki, no. Bierzcie rybki, bierzcie rybki, bierzcie rybki. I teraz chyba będą dokładać tak, jak powinni dokładać. Tu na razie są stanowiska pełne. Tutaj dokładają co mają. Nie popatrzyłem, czy wzięli za te piętnaście, czy nie. Nie popatrzyłem nawet na te rybki. Zobaczymy, co z tymi rybkami będzie, czy będą brać, czy nie. Ale pani tego nazbiera. Co to już? Dziesiąta, jedenasta. Do rybek, idźcie po rybki. Dobra. Niech straca za jedenaście. Promocja dzisiaj. Dobra, ja sobie wezmę mój kontener. I idę pozbierać, co tutaj mamy. Bazylię do pozbierania. Bazylium, bazylium. Dobra. Zaraz wam tutaj załaduję bazylii do skrzyni. Proszę bardzo. Co tam jeszcze mamy do pozbierania? Zwykłą bazylię. Dobra. No to jest, że oni tego nie odkładają z powrotem już do tego. Do skrzynek, tylko rzucają sobie gdzie popadnie te, te skrzynki z tym. Że ja sobie tu mogę sortować, układać, a oni i tak mi tutaj narobią bajzelu z tymi skrzynkami. Dobra, coś mi tam chce znów ktoś coś sprzedać. Idziemy zerknąć, kto tam coś mi przyniósł do handlu. Idziemy zerknąć. Dobry? Sześć razy. Nie wiem, po co mi to. Jak kupimy. Ja bym sobie obejrzał. Ja tu ostatnio kupiłem jakieś te tapety. Teraz zaś mi jakieś białe dali. Co to robi w ogóle? Ej.
Aha, czyli ta tapeta jest na tej ścianie. Co ja mogę z tym zrobić? Naciśnij w... No te. A, mogę to sprzedać, dobra. Tu mamy te zielone. O, jak ładnie. Ładnie sobie zrobimy na zielono. Całą sobie otapetujemy. No nie ma to jak przy klientach tapetować, no ale otapetujemy sobie. Dajcie, jeszcze tego tam jest więcej. Może nie starczy mi na całą ścianę, na cały sklep, ale myślę, że na coś wystarczy. Pojedynczo. Myślę, że to też jest dosyć, dosyć fajne, że można sobie zrobić. Zrobię sobie tą ścianę i tą ścianę sobie zrobię. Powinno mi wystarczyć, a jak będzie jeszcze więcej, to zrobimy jeszcze jakąś ścianę. Ale myślę, że na te dwie ściany powinno wystarczyć. Tego tam były chyba ze cztery zestawy. Myślę, że oni mi dali tego tyle, żebym ja otapetował wszystko. Oni byli w założeniu, że ja mam otapetowane tym już i ona mi to teraz sprzedała i ja zaś na nowo na biało otapetuję. Pewnie takie było założenie tego. Dobra. Lecimy jeszcze. Nie wiem, czy tam się nam nie kończy. Czy się nam tam nie kończy po prostu już towar do handlu. Dobra, mamy jeszcze, jeszcze jedziemy tutaj. Skoro mamy jeszcze tej tapety trochę. Może sobie całe na zielono damy radę wytapetować. Jeszcze chyba jedna paczka została. No, jedź. Widzę, jedna leży na dole. No i jeszcze dwie pa-, nie, to może starczy na całe. Na całe to może starczy ten budynek tej tapety. Jedziemy z tym tapetowaniem. No, wytapetujemy sobie cały budynek. Zobaczcie, ile jeszcze mamy. Pięć. Ja pinkole, rybki za drogie dalej macie. Dobra. Po osiem. Zaróbcie mi te osiem tysięcy już dzisiaj. Zaróbcie mi te osiem tysięcy, no ludzie. osiem tysięcy, no i naprawdę dużo nie trzeba. Dużo nie brakuje. osiemset nam brakuje.
Takie trochę opóźnienie, no musi się troszkę wczytać, nie można tak szybko klikać. Dobra, zostały mi trzy tapety, no to jeszcze zostało. Dobra, ale mamy ładnie wytapetowane. Możemy sobie tutaj z tej strony dać? Nie. Dobra, to ja to sprzedam po prostu. Więcej tutaj nie ma? Nie. To tak akurat na styk, nie? Było tego. Dobra, ja tutaj coś posieję, coś tutaj mam nasionek, coś zasadzimy. Niech już to rośnie, wiecie co? Niech już to rośnie, bo już powiem wam, jest ciężko. Praktycznie już nie mamy tutaj... No nie zrobimy tego. siedemnasta. Nie ma szans, żebym nabił te, te osiem tysięcy dzisiaj. Niemożliwe. Znów zostaniemy. Dobra, miętka jeszcze. Jest roślina do wywalenia. Tutaj mamy bazylię. Tu mamy bazylię. Tu mamy rukolę. Miętka. Przynajmniej, żeby jak najwięcej z jednego rodzaju posadzić. Tylko że to też posadzimy dużo z jednego rodzaju, to później nie możemy sprzedać wszystkiego, bo nie mamy. Ale jak nasadzę tego właśnie, o tak jak teraz, pełno różnych, to to się potem źle zbiera, powiem wam. Bo jest różno, dużo różnych, a tak się przejdzie i się wyzbiera wszystko. Za jednym razem. Dobra, cztery paczki, a pięć kupił, no to chyba powinno być na całe. Ile braknie? Trzy stówki braknie. Nie no, braknie trzy stówki normalnie. Nie zarobią tego tyle. Chyba żeby ostatni klient tyle nabrał, ale nie ma szans. Dwie stówki, czas minął. Nie dali radę. Dobra, teraz niech zaczną uzupełniać. Ja sobie tutaj poczyszczę troszkę.
Tu mi strasznie dużo wypada roślin. Po prostu ta technologia nie służy tym roślinom, które tu są. Widocznie i temu wypada dużo tych roślin. Dobra, ale ogólnie myślę dobrze. I zobaczymy, jak tu nasze stany. No wiecie, no tutaj ta sałata sto dwadzieścia, tutaj mięta się wyprzedała, widzę, mięty nie ma. Jarmuż poszedł, sałata rzymska premium poszła. Więc sałata rzymska tutaj poszła, tutaj no dosyć się wyprzedało tego. Zobaczymy, czy uzupełnią wszystko. Sałata rzymska premium, jarmuż premium, nie mają. No nie mają już czym uzupełnić. Idziemy pozbierać, co tu mamy. No miętka premium jest. Proszę bardzo, dołożę wam. Bardzo dużo wam dołożę. Miętka zwykła. Chyba nie było miętki zwykłej. Dobra, miętkę mamy. O, nie było nic. Bazylium. Tam nie ma bazylii. Dobra, dokładamy bazylię, bazylię, bazylię mamy. Bazylii jest dużo. Dobra, premium. Też mamy dużo. No to jest właśnie takie to zbieranie, jak te są. Jak są właśnie takie pojedyncze zostają. Dwie sałaty. Tutaj została co? Jedna, jedna mięta, której nie wzięło. Nie wzięło jej za pierwszym razem. Można to usunąć. Dobra. Załadowany. Jarmuż, no dosyć ładnie poszedł. Jarmuż zwykły. Premium jarmuszu nie mamy, ale teraz jest, troszkę jest, to troszkę dołożą na stoły. Więc troszkę udało się nahodować. Troszkę dołożą na stoły. Więc proszę bardzo, macie tutaj. Możecie dołożyć na stoły. Czy ja tutaj mam jeszcze jakieś nasiona?
Dobra, sałata rzymska. Sałatę sadzimy tutaj. Mamy tu jeszcze jakąś sałatę. Mamy, proszę bardzo, sadzimy. Nie wiem, co ona tam sadzi. Dobra, bierzemy bazylię. Nie wiem, czy tu będzie się bazylii podobać, ale dajemy tutaj bazylię. osiem tysięcy. Zrobiło nam, to osiągliśmy cel. Mamy osiem tysięcy. Wiecie co, nawet nie zauważyłem, żeśmy nabili te osiem tysięcy już. Kup nasiona sałaty masłowej. O, mam, mamy nowe nasiona. Dobra, zrobimy sobie porządek. Pewnie mam posadzić, a teraz zasadzę znów całe bazylią i tem. Ale muszę wysadzić te nasionka i dopiero kupimy nowe. Jeszcze mamy tu gdzieś bazylię. Rukole bazylii już tu chyba nie ma, bo po pięć było kupywane, tak? O. Już mnie cztery literki od siedzenia bolą, po prostu mam trochę niewygodne siedzonko, siedzonko, powiem wam. Co to jest? Szpinak. Może ten szpinak weźmiemy. I tu na górę rzucimy, bo tam było miejsce jeszcze. Dobra, niech jest. Dobra. Wywalamy. I myślę, że, że co, że zrobimy sobie to zadanko jeszcze. Skoro mamy tutaj kupić nasiona jakieś, to nam odblokowali. Ile nasion odblokowali? Zobaczcie, kupujemy. Kupujemy dziesięć. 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 Tyle nasion. Dobra, elegancko. Zbierz i posadź sałatę masłową. Zbierz i posadź, zbierz i posadź, zbierz i posadź. Dobra, wiecie co? No nie wiem, czy to będziemy robić w tym odcineczku. Może nie, czekajcie, mamy zamknięty sklep w ogóle? Mamy niezamknięty. Zamykamy sklep. Dobra. Dobra, umowa pracownika wygasła. Dobra. To zaraz byłem, byłem ciekaw, co tu się stanie. Dobra, i tu mamy następny etap. Pracownicy. Zatrudnij. I czy ona jest... I tak, to co ustawiłem, to jest. Dobra. To jest, tak. To teraz powiem wam tak, na koniec zatrudniamy trzeciego pracownika.
Sadzenie, zbiór, konserwacja na trzecim. Zaktualizuj. On będzie zajmował się tylko tam. A tutaj, co tutaj mamy jeszcze za rzeczy do wyboru? Dostawca produkcji, uzupełnianie żywności. No nie wiem, co to za opcja, ale to jest od szesnastego, a my mamy który? My mamy rozdział szósty, więc troszkę nam brakuje. A szesnasty to nie jest... To jest końcówka, chyba że jeszcze dalej później się coś otworzy. Dobra, my jesteśmy na szóstym. Po sto sałaty trzeba wytworzyć i zarobić dziesięć tysięcy. No to już wiemy, że musimy dziesięć tysięcy zarobić, więc nie wydaję już na nic. Po prostu będę kupywał nasiona tej sałaty i to hodował. Bo mamy tutaj zarobić dziesięć tysięcy, z tego co widzę. Choć można by się było rozbudować bardziej. To by to szybciej szło, nie? Bo tak z takim budżetem to to pójdzie długo. Dobra, ja sobie ich zostawię, niech oni sobie poprodukują, posadzą, wysadzą i dopiero zajmiemy się dalszym odcinkiem. Więc łapki w górę, komentarze mile widziane, subskrypcji nie zapomnijcie i do zobaczenia. Cześć Wam!